Podstawą wszelkich roszczeń podnoszonych przez klientów banków dotyczących czy to dodatkowego ubezpieczenia kredytu od niskiego wkładu własnego, czy sposobu ustalania kursu walut, jest wykorzystywanie przez banki w umowach tak zwanych klauzul abuzywnych, czyli postanowień umownych, które są sprzeczne z przepisami prawa. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem ubezpieczenie niskiego wkładu kropka p l. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Mam nadzieję, że znajdziesz tam mnóstwo przydatnych informacji na temat ubezpieczenia niskiego wkładu własnego w umowach kredytowych. Sprzeczność klauzul umownych, na którą powołują się klienci banków, nie wynika najczęściej z naruszenia wprost jakiegoś konkretnego przepisu, przepisu stanowiącego jakąś szczególną normę prawną, to jest nakaz albo zakaz określonego sposobu postępowania przez bank. Ta sprzeczność z prawem wynika natomiast z naruszenia przez bank przepisu artykułu trzysta osiemdziesiąt pięć z indeksem jeden Kodeksu Cywilnego. Ten przepis to pewien rodzaj ogólnej regulacji nakazujący, aby w umowach, których treść nie jest uzgadniana indywidualnie z konsumentem, był uwzględniony uzasadniony interes tego konsumenta. Regulacja ta ma chronić konsumenta, w tym klienta banku, który musi godzić się na pewne rozwiązania, rozwiązania narzucone przez silniejszą stronę umowy, w tym zwłaszcza przez bank, z którym zawiera umowę kredytową. W tym momencie możesz zadawać sobie pytanie, kiedy klauzula umowna, postanowienie umowne jest uważane za abuzywne? To jest zakazane na gruncie artykułu trzysta osiemdziesiąt pięć ze znaczkiem jeden Kodeksu Cywilnego. Istnieje pięć przesłanek, pięć okoliczności, których łączne wystąpienie uzasadnia uznanie danego postanowienia za abuzywne, za zakazane. Po pierwsze, umowa musi zostać zawarta z konsumentem. Po drugie, kwestionowane postanowienia były narzucone konsumentowi, nie były z nim indywidualnie negocjowane. Po trzecie, kwestionowane postanowienie nie dotyczy głównych świadczeń stron wynikających z umowy. Po czwarte, kwestionowane postanowienie jest sprzeczne z dobrymi obyczajami. Po piąte i ostatnie, to kwestionowane postanowienie rażąco narusza interesy konsumenta. Jaki jest wobec tego skutek uznania takiego postanowienia za abuzywne, za zakazane? Czy upada wtedy cała umowa, czy tylko jej część? Upadają tylko te postanowienia, które są uznane za abuzywne. Te postanowienia nie wiążą konsumenta, a co najbardziej istotne, nie wiążą go już od chwili zawarcia umowy, w której znajdowały się te postanowienia, a nie dopiero od chwili ustalenia, że należą one do klauzul abuzywnych. Umowa w pozostałym zakresie obowiązuje generalnie na dotychczasowych zasadach. Obowiązuje z wyłączeniem tych postanowień, które są niezgodne z prawem. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo?
Kodeks cywilny uznaje za abuzywne, za zakazane klauzule umowne sprzeczne z dobrymi obyczajami oraz rażąco naruszające interesy konsumenta. Klauzule te nie wiążą konsumenta już od chwili zawarcia umowy, a nie od chwili uznania ich za zakazane. W kolejnych materiałach wideo wyjaśnię szerzej, jak należy rozumieć poszczególne przesłanki uzasadniające uznanie klauzuli umownej za abuzywną, za zakazaną. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, zapraszam do systematycznego odwiedzania mojego bloga. Dziękuję Ci za poświęcenie kilku ostatnich chwil na obejrzenie tego materiału wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem ubezpieczenie niskiego wkładu kropka p l bez polskich znaków. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Mam nadzieję, że znajdziesz tam mnóstwo przydatnych dla Ciebie informacji.